Witam serdecznie. Nie słychać? A co? O teraz tak. Witam serdecznie, również w imieniu tych tam za kurtyną, wszystkich, którzy zechcieli nas zaszczycić swoją obecnością. Cieszyliśmy się bardzo, gdy nasz czcigodny, zacny ksiądz proboszcz zapewniał nas, że nas zaszczyci swoją obecnością. Nawet zacytuję jego słowa. Chyba gdy byłbym chory albo umarł, żebym nie przyszedł. No i obiecał, że przyjdzie, ale to już tak to jest służba, nie drużba, obowiązki duszpasterskie i tam kaplica na wyjeździe, msza święta, więc to powitanie dla czcigodnego księdza proboszcza składamy na ręce księdza Marcina, witając go równocześnie. Ksiądz Krzysztof też nam zapewniał o swojej obecności, więc ksiądz Marcin przyjmie te powitania również dla księdza Krzysztofa. No, miło by nam było powitać pana wójta, ale też się spóźnił pół godziny ponoć. Nie kazał zaczynać, więc... No właśnie, to jeszcze osobne powitanie dla pana sołtysa. I równocześnie po tych takich witam wszystkich tu obecnych, a zwłaszcza wszystkie kochane mamy. Bo to dla nich dzisiaj to spotkanie. Te tutejsze ze Szczurowej, jak i te mamy spoza parafii, bo chyba są takie, a choćby nawet witamy serdecznie mamusię księdza Marcina. Dziewczęca Służba Maryjna chce teraz przedstawić sztukę pod tytułem Walka o duszę, w której ukazana jest potęga modlitwy. Przedstawienie to chcemy zadedykować dla wszystkich matek, mamuś kochanych w parafii, dla wszystkich z okazji ich święta. Bo kto jak kto, ale każda mama z pewnością modliła się o swoje dziecko, prawda? Na pewno. Modli się nadal, by te dobre jej dzieci były jeszcze lepsze, a te, które może zeszły na niewłaściwą drogę, z niej zawróciły. Bo kto jak kto, ale każda mama modli się najwięcej. I wierzę w to. A dedykowane dla was przedstawienie niech wam da nadzieję, że wasza modlitwa nie będzie daremna. Występ nasz dedykujemy również naszemu czcigodnemu księdzu proboszczowi, bo kto jak kto, ale i właśnie ksiądz proboszcz wraz z księżmi wikariuszami zacnymi naszymi są animatorami, koordynatorami modlitwy w parafii. Bo trzeba nam zauważyć, że w naszym szczurowskim kościele płynie dużo modlitwy, tej takiej dodatkowej po mszach świętych w różnych intencjach i na miarę potrzeb tak za żywych bądź za zmarłych. Choćby to takie wspomnieć Gdy kogoś tam Pan Bóg odwoła do siebie, do wieczności, to prawie cały tydzień trwa modlitwa za daną osobę i łącznie nawet z niedzielą. A właśnie kto je animuje? Ksiądz proboszcz z księżmi i chwała im za to. Stąd ta dedykacja i dla nich. Mówiąc, witamy też wszystkie siostry, te nasze ze Szczurowej i przede wszystkim te spoza Szczurowej, bo tu i sąsiadki z Zaborowa są, i są z dalsza, no jak się to nazywa, Kazimierza Wielka, o, też dlatego. Ich też witamy. No, siostry zakonne też są w jakiś sposób matkami poprzez macierzyństwo duchowe. Im też się należy coś z tej dedykacji. Może ktoś powie, że za dużo tych dedykacji, więc chcę dopowiedzieć, że nasz występ jest przydługawy trochę, więc jest czym się dzielić i dla wszystkich go starczy. Może się wam nie znudzi. Dziękujemy za obecność i życzymy miłego odbioru. Aby ten odbiór był miły, wiele pracy, serca, wspaniałych pomysłów i umiejętności włożyła z wielkim oddaniem pani Bożena Struzik przy dekoracji. Nie znam jej tytułów, ale dzieło chwali mistrza. To się nie da powiedzieć, trzeba to widzieć, z jakim sercem i oddaniem, chęcią, umiejętnością pani Bożena to robi, a wiele czasu tu poświęciła. Bardzo, pani Bożeno, bardzo wielkie, wielkie Bóg zapłać. A wystarczy popatrzeć się na ten domek tutaj przed nami. Są tam prawdziwe okna z firankami, bo tak nie wszyscy nawet tam z tyłu chyba widzą, ale to tak się przyglądnąć z bliska. Okna z firankami, kwiaty w oknach i ogródek z kwiatami, a nawet dym na kominie. Widzą Państwo, jest. Stąd wielkie podziękowanie dla pani Bożeny. Bóg zapłać. A jeszcze jedno. Nasz występ składa się z dwóch aktów. Po pierwszym akcie będzie krótka przerwa na zmianę dekoracji. To troszkę potrwa, to może się nie zanudzicie. A na wstępie najmłodsze DSM-ki złożą wszystkim mamusiom krótkie życzenia z racji ich święta. Prosimy o cierpliwość i wyrozumiałość. Spotkał mnie zaszczyt powitać tak zacne audytorium, ale chcę przeprosić, że posłużyłam się trochę, nie trochę, ale cały czas ściągą. Bo gdyby nie to, że Pan Jezus mnie zabrał do pracy na swoje ogrody, to może bym już była babcią albo prababcią. A wtedy to już szare komórki różnie zawodzą. Więc przepraszam i proszę o wyrozumiałość i cierpliwość.